Dzień dobry, cześć, witam Cię. Przy mikrofonie Katarzyna Kopczak. Słuchasz właśnie mojej audycji nie tylko o psychoterapii. Mówię tu także o sprawach dnia codziennego, miłości, związkach, dzieciach. Przedstawiam konkretne i sprawdzone sposoby samopomocy. Jeśli chcesz być szczęśliwszy, mieć lepszy kontakt ze sobą, ze swoimi emocjami, a także z innymi ludźmi, to ta audycja jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam! Cześć, witam Cię w 28 odcinku audycji nie tylko o psychoterapii. Dzisiaj chcę opowiedzieć trochę o świętach, o przygotowaniach do świąt, o tym, jak dobrze się do nich przygotować. Inspiracją dla mnie do tego odcinka podcastu było to, co udostępniła jedna z kursantek, które brała udział w moim kursie Odkryj swoją wartość, Oliwia Podstawska. Świąteczny hymn o miłości. Przeczytam Wam go teraz, a potem krótko odniosę się do każdego punktu tego hymnu. Gdybym udekorowała swój dom pięknymi ozdobami i świecącymi lampkami, ale nie okazałabym miłości mojej rodzinie, byłabym tylko dekoratorką. Gdybym spędziła wiele godzin w kuchni, aby przygotować wspaniałe potrawy, mój stół byłby pięknie przybrany i stałoby na nim 12 potraw, ale nie okazałabym miłości mojej rodzinie, byłabym tylko dobrą kucharką. Gdybym oddała wiele rzeczy dla ludzi potrzebujących i zrobiła zbiórkę pieniędzy dla nich, a nie byłoby w tym miłości, byłabym tylko dobrym człowiekiem. Gdybym zrobiła na czas wszystkie zakupy, była na różnych spotkaniach bożonarodzeniowych, śpiewała kolendy, ale nie skupiłabym się na Jezusie, to straciłabym z oczu to, co najważniejsze. Miłość zrobi przerwę w gotowaniu, aby uścisnąć dziecko. Miłość odłoży na chwilę dekorację, aby pocałować męża. Miłość jest uprzejma, nawet kiedy jesteś zmęczona i w pośpiechu. Miłość nie zazdrości, gdy inni mają ładniejsze dekoracje i lepsze prezenty. Miłość nie krzyczy na dzieci, aby zeszły z drogi. Miłość nie daje tylko tym, co mogą oddać, ale cieszy się, kiedy może obdarować kogoś, kto nie może dać nic w zamian. Miłość wszystkiego się spodziewa, wszystko znosi. Miłość nigdy nie zawiedzie, komputer zawiesi się albo popsuje, biżuteria zgubi, po prezentach z ostatniej gwiazdki wkrótce zapomnisz, ale dawanie darów miłości nigdy nie ustanie. Zainspirowane pierwszym listem do Koryntian, autorka nieznana.
Oczywiście ma to parę niedociągnięć, ale właśnie o tym chciałam dzisiaj powiedzieć. O niedoskonałości, o tym, że niedoskonałości to jest właśnie miejsce do kochania. Niezwykle ważne jest tutaj wypośrodkowanie bardzo wielu różnych rzeczy. Chęci do tego, żeby było 12 potraw, żeby było wszystko wysprzątane, z takim zastanowieniem się nad tym, na co ja mam ochotę, na co ja mam siłę, jakie są moje priorytety, czy mam tyle siły, że potrafię zrobić te 12 potraw, wyczyścić wszystko pięknie i jeszcze mogę uśmiechnięta i zadowolona być przy tym stole wigilijnym. Czy też kiedy to zrobię, to będę sfrustrowana, zła, napięta, albo sfrustrowany, zły, napięty, bo również mężczyźni robią często w domu takie rzeczy. Zastanówcie się, co dla Was jest priorytetem. Zastanówcie się, kto będzie w przyszłym roku pamiętał o tym, że wszystko było wypucowane i że było 12 potraw, a kto będzie pamiętał o tym, że miło, przyjemnie, sympatycznie spędziliśmy święta. I nie chodzi tu o to, żeby nałożyć sobie kolejny obowiązek. Mimo tego, że utyrałam się po łokcie, czy utyrałem się po łokcie, to będę jeszcze miły, grzeczny, nie wyrażę swojej złości, swojego napięcia. Kompletnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby sobie odpuścić. Chodzi o to, żeby wyznaczyć sobie to, że te priorytety, czyli to, że jeżeli będzie trochę gdzieś tam nie tak z porządkiem, jeżeli będzie trochę nie tak z potrawami, to nic się nie stanie, że najważniejsze jest to, żebyśmy te święta przeżyli w sposób duchowy. I tutaj w tym hymnie, który przytoczyłam, jest mowa o Jezusie, ale myślę, że to nie zależy tak naprawdę od tego, jakiej wiary my jesteśmy, jakiego wyznania. Święta Bożego Narodzenia same oczywiście przynależą całkowicie do tradycji katolickiej, chrześcijańskiej, natomiast myślę, że również kiedy jesteśmy niewierzący, kiedy mamy kryzys wiary albo kiedy raczej jesteśmy daleko od Kościoła, a wiele osób jest coraz dalej od Kościoła. Niestety od instytucji Kościoła. Mam nadzieję, że to rozdzielacie, że rozdzielacie samą wiarę w Boga od instytucji Kościoła i że rozdzielacie Kościół instytucjonalny od tego Kościoła takiego prawdziwego, duchowego. Ale do czego ja zmierzam? Do tego, że bez względu na to wszystko możemy obchodzić święta Bożego Narodzenia jako spotkanie, jako okazję do okazania sobie miłości, życzliwości, bliskości, jako okazję do tego, żeby się pojednać, pogodzić, bo może gdzieś tam z kimś się pokłóciliśmy. Jako okazję do tego, żeby się tak prawdziwie, głęboko spotkać. Bardzo jestem ciekawa, co dla Was w te święta jest takiego najważniejszego.
Odniosę się teraz do paru akapitów z hymnu o miłości świątecznego. Gdybym udekorowała swój dom pięknymi ozdobami i świecącymi lampkami, ale nie okazałabym miłości mojej rodzinie, byłabym tylko dekoratorką. Po pierwsze, myślę, że fajne, miłe, przyjemne, dobre święta mogą mieć również osoby samotne, nie tylko takie, które są w rodzinie. Wiem, że koronawirus nam tu przeszkadza, ale możemy spotkać się ze znajomymi. Nawet takie zdjęcie widziałam w internecie, że tam pełno komputerów stoi i potrawy na środku. W ten sposób jest lepiej niż wcale. Nie czujmy się samotni, rozmawiajmy, bądźmy ze sobą, organizujmy te spotkania, nawet jeżeli one mają być gdzieś tam przez komputer. Ja wiem, że to nie jest to samo, ale nie bądźmy sami w te święta. Nie dajmy sobie też wmówić tego, że jeżeli jesteśmy sami, to jest coś gorzej, że jeżeli nie mamy rodziny wokół siebie, to jest gorzej. Ozdoby świąteczne. Myślę, że to miło i przyjemnie, kiedy są ozdoby w domu, ale też nie wiem, czy wiecie, jest coś takiego jak test choinki. Im bardziej ta choinka jest idealna, tym większą możemy domniemać patologię w rodzinie. Ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale zobaczcie, w rodzinach, które mają luz, w których liczy się właśnie ta miłość, życzliwość, bliskość, te drzewka nie są przeważnie idealne. My w tym roku uratowaliśmy choinkę, której na pewno nikt by nie chciał. I stoi u nas taka biedna, ale pięknie udekorowana i cieszy nas to, że mogliśmy dać jej drugie życie w naszym domu. I wcale nie jest piękna. Jest krzywa, jest mała, jest wyskubana, ale jest nasza. I w domach, w których kładzie się taki duży nacisk na to, żeby było tak idealnie, żeby ta choinka była tak idealnie ubrana, żeby ona tak idealnie wyglądała. Przeważnie jest tak, że jest również dużo napięcia, stresu. Przeważnie jest tak, że dużą wagę przywiązuje się do tego, żeby ludzie podziwiali, żebyśmy sami mogli podziwiać siebie, swoje rodziny, żebyśmy wypadli w oczach swoich lub swoich bliskich lub dalszych znajomych na takich super idealnych, pięknych od igiełki. I przeważnie jest tak, że to jest dla nas bardzo trujące. Dla nas, dla naszych rodzin. Oczywiście, słuchajcie, ile ludzi, tyle podejść do różnych rzeczy. Znam rodziny, w których choinki są przepiękne i w rodzinie jest dużo ciepła, radości, zadowolenia. Znam rodziny, w których choinki są beznadziejne i wcale nie jest tak, że to jest wyznacznik tego, że tam jest jakieś ciepło, jakiś spokój czy mniej napięcia. To jak wszystkie inne tego typu testy jest uogólnieniem sporym. Natomiast możemy popatrzeć, jak to jest, jak my traktujemy siebie, jak traktujemy innych, bo to, jak traktujemy siebie, ma odzwierciedlenie też w tym, jak będziemy traktować innych.
I często moi pacjenci mówią o egoizmie, mówią, jak to postawić siebie na pierwszym miejscu. Ostatnio gdzieś przeczytałam, że tylko linie lotnicze się na tym poznały. Dlaczego tak musi być? Pewno wiecie, jeżeli latacie samolotami, że stewardesa mówi, że gdyby zabrakło tlenu, to maseczkę nakładamy najpierw sobie, a później dziecku. Dlatego, że jeżeli my zemdlejemy, to dziecko się nie uratuje, a jeżeli my sobie założymy tą maseczkę, będziemy potrafili normalnie oddychać, to dziecko możemy zawsze przywrócić do życia. I dokładnie tak samo jest z tym egoizmem. Najpierw zadbaj o siebie. Zresztą wszystkie religie świata o tym mówią w taki czy w inny sposób. Oczywiście w wielu religiach nie jest to eksponowany temat, tak? Ale u nas jest przykazanie miłości w katolicyzmie. Ja jestem chrześcijanką, katoliczką, więc mówię o tym. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Najpierw pokochaj siebie, najpierw daj sobie dużo uwagi, traktuj siebie jak najlepszego przyjaciela, jak osobę, którą najbardziej kochasz. Takiej osoby nie zmusiłbyś, nie zmusiłabyś do tego, żeby pracowała ponad swoje siły. Starałabyś się nią czule zaopiekować i powiedziałabyś: zrób tyle, ile potrafisz, zrób tyle, ile możesz. Resztę zamówimy, nie musi być idealnie. Ważne, żebyś się dobrze czuł, dobrze czuła. A siebie przeważnie eksplorujemy do granic możliwości i nie mamy dla siebie takiego dystansu. To, co może być Wam bardzo pomocne i co mnie na początku tej drogi do kochania siebie było pomocne, to dzieci. Jeżeli nie macie własnych, mogą to być dzieci, które lubicie, które są w Waszym otoczeniu. Jak myślę sobie, jak potraktowałabym moją córkę i czy kazałabym jej tyle pracować bez wytchnienia, to od razu mam jasną odpowiedź, że nie. Ale jeżeli chodzi o mnie, to myślałam sobie kiedyś. Teraz też czasem mi się zdarza, cały czas nad tym pracuję. No, jeszcze to możesz zrobić, jeszcze tamto możesz zrobić. Ach, postoisz trochę dłużej przy tej kuchni, to nic się nie stanie, a wszystkim będzie miło i przyjemnie, jak będzie, nie wiem, będą domowej roboty, pierniki czy tego typu rzeczy. No i dochodzimy tu do kolejnego punktu hymnu o miłości świątecznego. Gdybym spędziła wiele godzin w kuchni, aby przygotować wspaniałe potrawy, mój stół byłby pięknie przybrany i stałoby na nim 12 potraw, nie okazałabym miłości mojej rodzinie, byłabym tylko dobrą kucharką. Trochę bym polemizowała w takim dbaniu o żołądki naszych bliskich jest również bardzo, bardzo dużo miłości. I często trudno jest nam tą miłość inaczej okazywać. Mówi się w naszej kulturze przez żołądek do serca, tak? Warto też zwrócić uwagę przy okazji świąt na języki miłości. Jest nawet w internecie taki test, jest taka piękna książka o językach miłości. Wiele osób okazuje miłość za pomocą gestów, czynów. Rzadko o niej mówi, nie okazuje tej miłości tak, żeby przytulać, mówić kocham cię, jestem z ciebie dumna i tak dalej, i tak dalej.
Ale właśnie robi dla nas różne rzeczy i warto się temu przyjrzeć. Oczywiście to nie jest tak, że my mamy cierpieć w milczeniu. Naszym językiem miłości jest, nie wiem, przytulanie, komplementy, bliskość taka emocjonalna. Właśnie te słowa, będziemy tylko patrzeć na czyny. Nie, w relacjach to powinno być tak, że rozmawiamy o tym, że pytamy, co dla drugiej strony jest okazaniem miłości i staramy się dostosować. Ale jeżeli druga strona nie ma takiej świadomości, jeżeli druga strona, mama, tata, mąż, żona, dzieci, nie myślą o tym, nie są na jakiejś tam ścieżce rozwoju osobistego, zastanawiania się nad sobą i tak dalej, to raczej radziłabym Wam patrzeć na czyny, co ta osoba dla nas robi i po tym też oceniać to. Także czasem warto spojrzeć na to, że ktoś może mieć inny język miłości. Kolejny punkt. Gdybym oddała wiele rzeczy dla ludzi potrzebujących i zrobiła zbiórkę pieniędzy dla nich, ale nie byłoby w tym miłości, byłabym tylko dobrym człowiekiem. Ja myślę, że dobrym człowiekiem to warto być zawsze i wszędzie. I te zbiórki przedświąteczne na potrzebujących są niezwykle ważne, cenne. Szlachetna paczka czy inne tego typu akcje. Zachęcam Was serdecznie do tego, żeby się podzielić tym, co mamy, nawet jeżeli mamy niewiele. Znajdźmy jakąś rodzinę, która jest potrzebująca i zróbmy paczkę. Nawet jeżeli ma być to trochę czegoś, czym się podzielimy z naszego świątecznego stołu. Ale pamiętajmy również o tym, że domy dziecka czy ośrodki pomocy społecznej funkcjonują przez cały rok. I że warto pamiętać o tych potrzebujących osobach również w styczniu, lutym, marcu, kwietniu, maju, czerwcu, lipcu, sierpniu, wrześniu, październiku, listopadzie, a nie tylko w grudniu. Możemy to zrobić na wiele sposobów. Możemy się włączać w jakieś akcje charytatywne, możemy wysyłać jakiś przelew co miesiąc, możemy pójść do dzieci z domu dziecka właśnie w lato na przykład, kiedy bardzo rzadko kto o nich pamięta. Możemy zrobić z tego coś takiego swojego, taki swój rytuał, że parę razy w roku to robimy, albo wysyłamy jakieś pieniądze, jeżeli nie mamy czasu, albo poświęcamy jakiś swój czas. Zachęcam Was do tego, bo to, kiedy się dzielimy z tym, co mamy, to na pewno jest coś, co wzmacnia nasze poczucie własnej wartości. Są takie teorie dotyczące tego, że robimy coś tylko dla siebie, właśnie nawet dzieląc się z innymi. A ja sobie zawsze myślę, i cóż z tego? Nawet jeżeli robisz to dla siebie, żeby podbudować swoje ego czy poczucie własnej wartości, to jednak dajesz i dobro idzie w świat. Kolejny punkt. Gdybym zrobiła na czas wszystkie zakupy, była na różnych spotkaniach bożonarodzeniowych, śpiewała kolędy, ale nie skupiłabym się na Jezusie, to straciłabym z oczu to, co najważniejsze. No właśnie. Skupienie się na Jezusie.
Cóż to znaczy? Moim zdaniem jest tak, że powinniśmy myśleć o tym, czym są w ogóle te święta. Co one nam niosą, co one nam dają, o czym nam przypominają, czego są symbolem. I nie musimy tego odnosić znowu do religii, do wiary. Chodzi o to, żeby być blisko z ludźmi, żeby mieć nadzieję na odrodzenie, na to, że możemy zawsze zaczynać od nowa, że mimo tego, że jest nam czasem ciężko, trudno, że popełniamy wiele, wiele błędów, to możemy wyjść z poczucia winy, które mamy i zamienić je w poczucie odpowiedzialności. Czyli zamiast się katować tym, co zrobiliśmy złego, możemy przeprosić, zadośćuczynić, postarać się nie robić tego nigdy więcej i pójść dalej. I dla mnie Boże Narodzenie jest o tym, że zawsze, bez względu na to, ile mamy lat, bez względu na to, w jakim jesteśmy momencie naszego życia, możemy to zrobić, możemy wziąć odpowiedzialność, ponieważ jeżeli mamy tylko poczucie winy, to nikomu to w niczym nie pomaga. Nas osłabia, osłabia osoby, którym zrobiliśmy coś złego, w czym nam nie pomaga. I święta Bożego Narodzenia to jest takie przypomnienie o tym, zawsze możesz się odrodzić. Bez względu na to, czy masz 40 lat, 50, 60, 70, 80, 90, czy nawet 100. Zawsze możesz wykonać zmiany w swoim życiu, zawsze możesz zacząć od nowa. Kolejne akapity w hymnie, świątecznym hymnie o miłości. Miłość zrobi przerwę w gotowaniu, aby uścisnąć dziecko. Nie mamy czasem dzieci, nie mamy nikogo bliskiego. Ale jeżeli te dzieci mamy, jeżeli są w naszym otoczeniu, to ta bliskość taka fizyczna jest niezwykle ważna, żeby zrobić sobie przerwę i poprzytulać się po prostu. Miłość odłoży na chwilę dekorację, aby pocałować męża. Czasem nie mamy męża, czasem nie mamy żony, czasem nie mamy nikogo bliskiego, czasem nawet nie mamy psa. Ale wtedy możemy uściskać siebie, powiedzieć sobie, to taki moment w moim życiu, może tak wybrałem, wybrałam, a może tak się ułożyło moje życie. Ale zawsze jutro mogę zacząć od nowa i działać tak przez ten rok, żeby mieć kogo uścisnąć, nawet jeżeli to ma być tylko przyjaciel, a może właśnie piesek ze schroniska albo kotek z przytułku. Myślę, że się dużo lepiej rozwijamy w relacjach. Może kwiatek chociaż. To jest, myślę, takie... Samotność, słuchajcie, moim zdaniem jest najgorsza wtedy, kiedy jesteś w związku, a czujesz się jakbyś w związku czy w relacji czujesz się, jakbyś był samotny. Takiej samotności fizycznej, myślę, nie ma nic złego. Czasem każdy z nas jej potrzebuje. Czasem nawet potrzebujemy jej w święta. Nie dajmy sobie wmówić, że to jest coś złego.
Miłość jest uprzejma nawet kiedy jesteś zmęczona i w pośpiechu. No właśnie. Jest taka piękna książka Reginy Brett Bycie miłym to przekleństwo. Bardzo ją lubię, moja córka się oburza na ten tytuł. Regina opowiada tam o tym, jak była zawsze miła i uprzejma dla wszystkich, mimo tego, że właśnie była zmęczona. Ja generalnie się z tym zgadzam, że to jest ważne, żebyśmy byli dla siebie uprzejmi i mili, nawet kiedy jesteśmy wkurzeni. Prawda jest taka, że kiedy czujemy się bezpiecznie w domu z naszymi bliskimi, często gdzieś tam pozwalamy sobie na więcej warczenia, na jakieś nieprzyjemne komentarze i tak dalej. I to jest i dobre, i złe, bo mamy miejsce, w którym możemy się poczuć bezpiecznie i wypuścić te trudne emocje. Oczywiście powinniśmy to robić w taki sposób, który jest cywilizowany, który nikomu nie robi krzywdy. Możemy sobie zapisać swoje emocje, możemy pójść na spacer, możemy się zastanowić, co one do nas mówią, bo każda emocja jest ważna i potrzebna. Jeżeli macie wątpliwości co do tego, to zapraszam do poprzednich odcinków podcastu na temat obsługi emocji, a także na stronę na mojego bloga www.katarzynakopczak.pl. Wracam do tego, że i to jest prawda i nieprawda, że powinniśmy być mili i uprzejmi dla siebie. Bo z jednej strony to jest fajne, kiedy się tak pilnujemy i no, taki sławny przykład, który ja bardzo lubię. Umyłaś podłogę, wchodzą goście i zadeptują i mówisz: ach, nic się takiego nie stało, zaraz przetrę jeszcze raz. Ale kiedy domownicy przychodzą, to się wściekasz. Nikt nie szanuje mojej pracy, co to ma być i tak dalej. No i warto wypracowywać sobie taką postawę, że nawet jak domownicy przychodzą, to z życzliwością mówimy, że zaraz wytrzemy jeszcze raz. Ale nie chować i tłamsić te swoje emocje, tylko rzeczywiście być życzliwym wobec swoich bliskich. Kiedy okazujemy złość, powinniśmy najpierw sobie przypomnieć miłe, przyjemne chwile z tą osobą, coś, co dla nas zrobiła, takie chwile, które wywołują uśmiech na naszej twarzy. Potem tą krytykę czy narzekanie możemy zawinąć w taki miły papierek. Czyli najpierw mówimy o tym, co jest dobrego, potem krytykujemy, potem znowu przechodzimy do tego dobrego, tak? Na podstawie tej podłogi słynnej możemy powiedzieć: kochani, bardzo Was kocham i bardzo zależy mi, żeby tu było czysto, też dla Was. Więc proszę Was, żebyście więcej nie deptali po tej podłodze, bo czuję, że nie szanujecie mojej pracy. Ale wiedzcie, że umyłam tą podłogę również z miłości do Was, tak? Bo bardzo Was kocham i zależy mi na tym, żeby tutaj było miło i przyjemnie w tym domu, czyściutko, żeby pachniało. No może to nie jest w tej chwili najlepszy przykład.
W ogóle myślę, że to jest ważne, żeby być dla siebie dobrym i żeby siebie tak surowo nie oceniać. I teraz jak mówię Wam o tym, to też przez chwilkę pomyślałam, że to nie jest dobry przykład. Ja myślę sobie, nie muszę być taka idealna, szczególnie w święta. Mogę sobie dać czas na to i uwagę skierować na to, że to, że coś nie jest idealne, to nie znaczy, że jest beznadziejne. Jest w porządku, takie jakie jest właśnie. Co mamy tutaj dalej? Miłość nie zazdrości, gdy inni mają ładniejsze dekoracje i lepsze prezenty. A propos zazdrości, to ostatnio czytałam książkę Kasi Nosowskiej i bardzo mi się podoba, jak ona powiedziała, że jak sobie radzi z zazdrością. Powiedziała, że się wbija w buty osoby, której zazdrości. Na przykład Olgi Tokarczuk. Wyobraziła sobie, że to do niej dzwonią z informacją o nagrodzie i ona jest taka szczęśliwa, zadowolona, dumna z siebie i tak dalej. I to jest piękny sposób przeżywania zazdrości. Nie zawiści, czyli czegoś, co chcielibyśmy odebrać innej osobie, dlatego że ona ma, a my nie, tylko właśnie takiej ludzkiej zazdrości, bo możemy swoje ciało wprowadzić w taki stan, w którym jest ta osoba i przy okazji też dzięki temu trochę to poczuć. I bardzo mi się podoba podejście Kasi Nosowskiej. Dziękuję za książkę, jest świetna. Kolejne. Miłość nie krzyczy na dzieci, aby zeszły z drogi. No właśnie, jeszcze a propos wyrozumiałości chciałam z tą podłogą powiedzieć. Do samej siebie, do samego siebie również. Że kiedy krzykniesz, kiedy zdenerwujesz się, kiedy puszczą ci nerwy, to nie musisz siebie za to karać i myśleć, że jesteś wyrodną, beznadziejną matką, ojcem albo córką. Każdemu się to zdarza. Myślę, że warto po prostu przeprosić i pójść dalej. Ja tak mówię ładnie o tym wyrażaniu złości, a często mi się zdarza, że jestem na tyle zmęczona, że nie chce mi się w ten papierek ubierać tej złości, ani nie chce mi się przywoływać miłych chwil z moimi dziećmi czy z moim partnerem. No i po prostu wybuchnę. Tak mam po prostu i każdy z nas, myślę, tak czasem ma. Jesper Juul czy Jasper Juul, jakkolwiek go tam nazwiemy, wypowiemy jego imię i nazwisko. Z góry przepraszam, jeżeli kogoś uraziłam, ale nigdy nie wiem, jak te nazwiska się wypowiada. Napisał taką piękną książkę Agresja, nowe tabu. <clears throat> Bardzo Wam polecam, żeby ją przeczytać, bo to jest tak, że <clears throat> jest to zdemonizowane, tak? Dzieci muszą się nauczyć tego, że czasem ktoś na nie wybuchnie i przeprosi je później. Muszą się nauczyć, że im również czasem wolno wybuchnąć i przeprosić. Złość jest najstarszą, <clears throat> zlokalizowana w najstarszej części mózgu.
Złość, jeżeli jest zbyt wysoka, to opanowuje nas, a czasem, kiedy jesteśmy zmęczeni, sfrustrowani, to tak się dzieje. Nie mówię tutaj o przyzwoleniu dla agresji, ale o takim opiekowaniu się sobą również wtedy, kiedy robimy niefajne rzeczy. Każdy z nas je robi. Miłość nie daje tylko tym, co mogą oddać, ale cieszy się, kiedy może obdarować kogoś, kto nie może dać nic w zamian. Tu chyba nie mam nic do dodania. To ważne, żeby pozwalać sobie na takie akty dobroci i jeszcze traktować wszystkich równo, zarówno sprzątaczkę, jak i prezesa dużej firmy. Zarówno kogoś, od kogo zależy nasze życie, jak i kogoś, kto zależy od nas. To świadczy o klasie. Miłość wszystkiego się spodziewa, wszystko znosi. Tu mam, słuchajcie, wątpliwości. Myślę, że taka bezwarunkowa miłość to jest tylko dla dzieci, do dzieci. W relacjach takich szczególnie miłosnych to jest tak, że jednak to jest ważne, żeby nie znosić wszystkiego. Żeby stawiać granice, żeby była wymiana, bo wtedy jest miłość, kiedy jest wymiana, a nie kiedy my się ciągle poświęcamy. Wtedy to jest masochizm. Miłość nigdy nie zawiedzie. Komputer zawiesi się, popsuje, biżuteria zgubi, a o prezentach z ostatniej gwiazdki wkrótce zapomnisz, ale dawanie darów miłości nigdy nie ustanie. Zależy, o jakiej miłości mówimy. Jeżeli mówimy o takiej miłości przez duże M, takiej międzyludzkiej, to to jest ważne, żeby szukać okazji do tego, żeby ją wyrazić. Jeżeli mówimy o miłości romantycznej, to ona często zawodzi i często jest to takie miejsce do kochania drugiej osoby. Ale też znowu myślę, że nie można przesadzać i iść w tym kierunku, że znosimy wszystko w relacjach. Ale o tym będzie pewno jakiś kolejny odcinek podcastu. Na te święta życzę Wam bardzo dużo miłości, takiej przez duże M, takiej międzyludzkiej, takiego wybaczania, odpuszczania sobie i innym, czasu dla siebie. Nawet gdyby to miało być 15-20 minut dziennie, to zostawmy te gary, zostawmy to gotowanie, usiądźmy sobie, pomedytujmy, pomódlmy się, pójdźmy na spacer, pooddychajmy, poczujmy swoje ciało, dajmy swój czas, swoją uwagę bliskim. Tego wszystkiego życzę Wam na święta, tego wszystkiego życzę Wam jak najwięcej w nowym roku i będę w nowym roku prowadziła jak zwykle warsztat Mapa Marzeń, dzięki któremu można sobie zaprojektować to, co chcielibyśmy osiągnąć w przyszłym roku. Na ten warsztat już Was serdecznie zapraszam.
Na przełomie stycznia i lutego prawdopodobnie, nie chcę nic tutaj obiecywać, ale takie mamy wstępne założenie, że będzie kolejna sprzedaż kursu Odkryj swoją wartość. No i co miesiąc możecie się oczywiście spodziewać dwóch podcastów, jeden o takiej bardziej ogólnej tematyce i jeden, który jest kontynuacją cyklu Akademia Osobowości. Bardzo Wam dziękuję już za to, że mnie wysłuchaliście i jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego, wszystkiego co najlepsze dla Was na te święta i w nowym roku.